Czas wyborów, czas decyzji. Dzień dobry w studiu portalu w Kielcach Info, gdzie przez najbliższe 2 tygodnie będziemy przepytywać kandydatów na prezydenta Kielc w debatach tematycznych. Dziś drogi i komunikacja, a te pozostałe to edukacja i sport, kultura i czas wolny oraz gospodarka i rozwój. Zaczynamy od dróg i komunikacji, natomiast w tej drugiej debacie dzisiejszego dnia wystąpią Agata Wojda, KKW Koalicja Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Kamil Suchański, KWW Suchański, Bezpartyjni Koalicja dla Kielc. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Marcin Chłodnicki, KKW Lewica.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Przypomnę zasady naszej debaty. Składa się ona z dwóch rund. W pierwszej rundzie zadam Państwu 5 pytań. Na odpowiedź na każde pytanie jest 1 minuta. W drugiej rundzie każdy uczestnik może zadać jedno pytanie do wybranego kontrkandydata w temacie dróg i komunikacji. Na zadanie pytania jest 15 sekund, a na odpowiedź 1 minuta. Jeśli wszystko jest jasne, to możemy zaczynać. Tak więc pierwsze pytanie zaczynamy od pani Agaty Wojdy, a pytanie brzmi. Każdy z Państwa wie doskonale i mówi o potrzebie remontów kieleckich ulic. W jaki sposób skutecznie i szybko doprowadzić do remontów jak największej ilości kieleckich dróg?
Stan infrastruktury nie jest najlepszy, mówiąc delikatnie, więc to jest pilna potrzeba, zresztą też w ostatnich tygodniach bardzo mocno podnoszona i zgłaszana przez mieszkańców. Oczywiście pewnie też wszyscy się zgadzamy, że bieżące łatanie dziur jest jakimś doraźnym działaniem, natomiast ono nie wpływa na trwałe poprawienie stanu nawierzchni dróg. Zgadzamy się też, że trzeba wprowadzić dość powszechny system remontów nakładkowych, oczywiście w dobrej organizacji, żeby nie sparaliżować całego miasta. Natomiast ogromnym wyzwaniem są koszty na takie remonty nakładkowe. Ja tutaj jako jeden z elementów wskazuję także możliwość współpracy w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego. Niektóre samorządy już to realizują, trzeba specjalistów i trzeba trochę politycznej odwagi do takiego działania, natomiast takie rozwiązania są możliwe i przynoszą efekty. Bardzo ważnym elementem też jest wykorzystywanie tak zwanego artykułu 16, w którym będziemy od deweloperów wymagać budowy infrastruktury. W pierwszym miesiącu swojego urzędowania opracuję procedury tak, żeby to był przejrzysty, transparentny i równy dla wszystkich inwestorów system.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I pan Kamil Suchański. Powtórzę pytanie. W jaki sposób skutecznie i szybko doprowadzić do remontów jak największej ilości kieleckich dróg?
No przede wszystkim trzeba te remonty dróg realizować. Realizować je nie tylko planistycznie, czyli w budżecie miasta, ale tak realnie, czyli ogłaszać przetargi, wybierać wykonawców i po prostu realizować te remonty i budowy dróg. Ja jestem zdania takiego, że w ogóle przetargi na tego typu inwestycje, na tego typu infrastrukturę powinny być ogłaszane jak najszybciej. Powinny być to początek roku bądź koniec roku poprzedzającego dany plan, kiedy mamy to realizować. A to dlatego, że wtedy są najniższe ceny, można większą pulę Przy mniejszej puli środków można wykonać więcej remontów dróg. Też uważam, że powinien być powszechny program remontów nakładkowych w miejsce remontów cząstkowych. Jeśli sobie zobaczymy na ulicę Warszawską, to ta warszawska w niektórych miejscach już dawno byłby remont wykonany całościowy, kompleksowy w miejsce tych takich remontów cząstkowych. A pamiętajmy, że remonty cząstkowe to jest 7-10 razy drożej niż remont nakładkowy. Na pewno trzeba zwiększyć kary dla wykonawców za nieterminową realizację prac i wydłużyć okres gwarancji, który w Kielcach nie jest zbyt długi.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I pan Marcin Chłodnicki powtórzę pytanie. W jaki sposób skutecznie i szybko doprowadzić do remontów jak największej ilości kieleckich dróg?
Jakość kieleckich ulic faktycznie wymaga poprawy i to gruntownej. Trzeba też zwrócić uwagę na to, że psują się drogi, które są stare. A my w Kielcach w większości jednak mamy te stare drogi i to z dużymi zaległościami, jeżeli chodzi o ich remonty. Oczywiście, że potrzebne są przełożenie proporcji z remontów doraźnych, cząstkowych na te remonty właśnie nakładkowe i to jest podstawowa kwestia. Ale to jest olbrzymie wyzwanie finansowe faktycznie, dlatego że żeby pokazać skalę, powiem, że miasto Kielce wyłożyło około 600 milionów razem ze środkami zewnętrznymi w ostatniej kadencji na remonty, a i tak nie widzimy tego oczekiwanego efektu, który byśmy wszyscy chcieli mieć. Dlatego faktycznie zwiększenie budżetu w Miejskim Zarządzie Dróg na ten cel, przynajmniej w pierwszych latach, jest absolutnie konieczne.
Dziękuję bardzo za odpowiedź i przechodzimy do pytania numer 2. Teraz zaczyna pan Kamil Suchański, a pytanie brzmi: jak będzie wyglądać komunikacja miejska, gdy wygra pan wybory? Proszę o wskazanie konkretnych propozycji dotyczących zmian w taborze, siatki komunikacyjnej oraz udogodnień dla pasażerów.
No, moim sztandarowym pomysłem jest wprowadzenie bezpłatnej komunikacji miejskiej i słyszę od wielu moich właśnie tutaj politycznych konkurentów, że to jest niemożliwe, że to jest utopia. Otóż no, pan prezydent Krystian Kinastowski w Kaliszu też takie sygnały do niego dochodziły, że jest to niemożliwe. On po prostu został prezydentem i w Kaliszu wprowadził bezpłatną komunikację miejską. My obecnie wszyscy ci, którzy nawet nie korzystają z komunikacji miejskiej, i tak składamy się na tą komunikację miejską, gdyż dla tak szybkiego policzenia, nie wnikając w szczegóły zaokrągleń kwot, można powiedzieć, że komunikacja miejska kosztuje 100 milionów złotych, z czego 20 kilka realnie zbiera się z biletów. Mówimy o biletów tych, które są na terenie miasta Kielce, pod liczeniem biletów aglomeracyjnych. Ja proponuję, żeby ta bezpłatna komunikacja była dla wszystkich mieszkańców Kielc. Jest to środek ekologiczny, spowoduje również to, że nie będzie problemu ze znalezieniem miejsc parkingowych, gdyż prawdopodobnie część użytkowników samochodów przesiądzie się na właśnie tą bezpłatną komunikację miejską.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I pan Marcin Chłodnicki powtórzę pytanie, jak będzie wyglądać komunikacja miejska, gdy wygra pan wybory?
Przede wszystkim nadchodzi czas, w którym możemy skorzystać z pieniędzy związanych z KPO. Chodzi tu również o pieniądze związane na transport. I tutaj na pewno trzeba te pieniądze wykorzystać po to, żeby zmieniać tabor. Chodzi o jakość przede wszystkim tej komunikacji. Trzeba budować infrastrukturę, dlatego żeby te nowoczesne autobusy, które w części będą elektryczne, miały też swoje miejsca do ładowania. Myślę, że dobrym kierunkiem jest to, co już się stało. Zwiększona ilość przystanków, remarszrutyzacja, która doprowadziła do tego, że Pomimo zmniejszonej ilości przejechanych kilometrów zwiększyła się ilość pasażerów w komunikacji zbiorowej, więc jest to kluczowe, trzeba kontynuować. Remarszrutyzacja to jest proces, być może będzie trzeba dokładać przystanków, być może trzeba będzie zmieniać również koszty dla mieszkańca funkcjonowania tej komunikacji.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I to samo pytanie do Agaty Wojdy. Jak będzie wyglądać komunikacja miejska, gdy wygra Pani wybory?
Komunikacja miejska przede wszystkim powinna być funkcjonalna, punktualna, intuicyjna. Wtedy będzie skłaniać większą liczbę mieszkańców, żeby być pasażerami komunikacji publicznej. To, o czym powiedział Marcin Chłodnicki, te zmiany, które wprowadziliśmy, mniej wozokilometrów, okazuje się, że pasażerowie przywiązują się do komunikacji publicznej, która jest sprawna, ponieważ wzrosła nam liczba pasażerów. W moim przekonaniu powinniśmy nadal centrum komunikacyjne czynić takim miejscem zbiorczym, w które rozprowadza komunikację po całym mieście, jednocześnie tworzyć centra przesiadkowe w kilku punktach w mieście. Nadal inwestować w infrastrukturę. Komunikacja musi mieć priorytet komunikacyjny i to, co zostało już wspomniane z Polski Wschodniej, będą duże pieniądze właśnie na projekt komunikacyjny i Zarząd Transportu Miejskiego się do tego szykuje. Zagęszczanie przystanków. Pasażerowie muszą mieć możliwość krótkiego dojścia z przystanku, z którego wysiądą, szczególnie w ścisłym centrum miasta. No i tabor elektryczny. Ja przypomnę, za mojej kadencji złożyliśmy wniosek na zakup 24 autobusów, który, jestem przekonany, już dostanie pieniądze, bo środki z KPO zostały dla Polski odblokowane.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Przechodzimy do pytania numer 3. Tym razem zaczyna pan Marcin Chłodnicki, a pytanie brzmi. Kieleckie osiedla pękają w szwach od samochodów. Brak miejsc parkingowych odczuwalny jest również w centrum Kielc. Jakie ma pan rozwiązanie na problem braku miejsc parkingowych zarówno w centrum Kielc, jak i na kieleckich osiedlach?
Przede wszystkim jeżeli chodzi o nasze kieleckie osiedla, one powstały w latach, w których faktycznie nie przewidywano aż takiej dużej ilości samochodów, co nie oznacza, że dzisiaj nie można za tego zapotrzebowania na te miejsca parkingowe spełnić. Przede wszystkim są miejsca na osiedlach, w których można zrobić parkingi wielopoziomowe. Jest to możliwe wyszukanie dodatkowych miejsc. Osiedla to również tereny, na których są miejskie działki. Na tych miejskich działkach spokojnie, czy na KSM-ie, czy na Ślichowicach jeszcze można znaleźć miejsca po to, żeby takie parkingi powstały. Centrum miasta. Myślę, że strefa płatnego parkowania jest dobrym rozwiązaniem. Ilość wolnych miejsc w centrum może się zwiększać w momencie, kiedy ta strefa płatnego parkowania jest skonstruowana w taki sposób, że płacimy za miejsce. Wtedy rotacja się zwiększa i w ten sposób więcej osób przez centrum miasta siłą rzeczy się przemieszcza. Więcej osób jest w stanie skorzystać z usług tutejszych lokali, restauratorów, przedsiębiorców.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I pani Agata Wojda, to samo pytanie. Jakie ma pani rozwiązanie na problem braku miejsc parkingowych zarówno w centrum Kielc, jak i na kieleckich osiedlach?
Po pierwsze, to co nawiązuje też do funkcjonalnej komunikacji publicznej, my powinniśmy konkretnymi działaniami zachęcać mieszkańców, żeby wybierali także inny środek transportu, który dla nich będzie po prostu wygodniejszy. Bardzo fajny system roweru miejskiego. Rower dla wielu osób staje się już alternatywnym środkiem komunikacji.
Mam nadzieję, że dla większości autobus, który będzie szybki, bezpieczny, ekologiczny, także takim środkiem transportu będzie. Jeśli chodzi o strefę śródmiejską, ja zaproponowałam w swoim programie budowę 3 parkingów w ścisłym śródmieściu Kielc, to jest Krakowska Rogatka, ulica Solna, parking przy Kieleckim Centrum Kultury, parkingi naziemne, wielopoziomowe w partnerstwie, budowane w partnerstwie z biznesem. Jeśli chodzi o problem parkowania na kieleckich osiedlach, ja uważam, że tego typu rozwiązania powinny się wykluwać bardzo w ścisłej współpracy ze spółdzielniami mieszkaniowymi, z prezesami tych spółdzielni mieszkaniowych. Szczególnie, że nawet jeżeli spółdzielnie same chcą sobie uregulować tą kwestię, budzi ona trochę opór mieszkańców. To musi być rozwiązanie wypracowane w formie dialogu, natomiast kwestia parkingów.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I teraz pan Kamil Suchański powtórzy pytanie. Jakie ma pan rozwiązanie na problem braku miejsc parkingowych zarówno w centrum Kielc, jak i na kieleckich osiedlach?
Na pewno w dużej mierze rozwiąże ten problem bezpłatna komunikacja miejska, bo wtedy część mieszkańców Kielc zapewne nie będzie korzystał zbyt często z własnego pojazdu, gdyż nie będą musieli korzystać, będą mogli korzystać z bezpłatnej komunikacji miejskiej. Chcemy ponadto powołania pełnomocnika prezydenta miasta Kielce do współpracy ze spółdzielniami mieszkaniowymi. Jest potrzebny tutaj ten dialog i wzmocnienie go. Właśnie między innymi po to, aby mogły powstawać miejsca parkingowe na kieleckich osiedlach we współpracy z miastem i żeby brać środki dotacyjne z Unii Europejskiej, bo takie środki są możliwe, zwłaszcza przy węzłach przesiadkowych i takich miejsc przynajmniej jest kilka. Oczywiście trzeba rozwiązać temat parkingów wielopoziomowych, kilku, które należy wybudować w Śródmieściu Kielc i rozwiązać docelowo problem parkingu. W zasadzie nie jest problem zdecydować się o dalszych losach parkingu wielopoziomowego, ale podziemnego na Placu Wolności. Jest kilka na to sposobów. Słyszałem o sposobie na przykład na schron tak zwany, tak, czyli żeby skorzystać z środków europejskich, bo wprost rzeczywiście środki europejskie na parkingi w centrum miasta są niedostępne.
Dziękuję bardzo za odpowiedź i przechodzimy do pytania numer 4. I znów kolejkę rozpoczyna pani Agata Wojda, a pytanie brzmi. Od wielu lat trwa dyskusja na temat otwarcia części ulic w Śródmieściu Kielc. Czy zdecyduje się Pani na częściowe lub całkowite otwarcie ulic w ścisłym centrum Kielc? Mowa tu m.in. o ulicach Paderewskiego, Leśnej czy Małej.
Ten projekt, który został zrealizowany, jeśli chodzi o wyłączenie z ruchu kołowego części ulic śródmiejskich, był projektem, który został skonsultowany ze specjalistami i opracowany na podstawie wiedzy specjalistycznej. Ja uważam, że to jest krok w dobrym kierunku, natomiast ten projekt nie został domknięty chociażby zagęszczeniem komunikacji publicznej w ścisłym centrum. Jako wiceprezydentka zaczęłam realizować projekt, który ma wprowadzić większą ilość autobusów do centrum, między innymi przebudowa ulicy dzisiaj Skrętów Bodzentyńskiej i 9 wieków ku temu służy, żeby autobus przejeżdżał także przez ścisłe Śródmieście. Centrum można ożywić i można wprowadzać w nim funkcje społeczne Jeżeli nie jest to przestrzeń, która jest wszędzie zastawiona przez samochody. Centrum ma charakteryzować się wysoką jakością przestrzeni publicznej, ma przyciągać ludzi, a nie być zawalona samochodami, wtedy będzie atrakcyjna. Ja jestem przeciwniczką otwarcia ulicy Paderewskiego, która myślę, że po remoncie 13 ulic śródmiejskich stanie się bardzo przyjezdną i przyjazną ulicą miejską.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I pan Kamil Suchański, to samo pytanie. Czy zdecyduje się pan na częściowe lub całkowite otwarcie ulic w ścisłym centrum Kielc?
Co do zasady tak, należy oczywiście będzie pilotażowo ten projekt potraktować. Nie twierdzę, że te ulice powinny być otwarte całodobowo i we wszystkie dni tygodnia, ale na pewno w niektóre dni trzeba to Śródmieście bardziej ożywić, trzeba ten ruch wprowadzić do Śródmieścia. Tu jestem zupełnie inny pogląd prezentuję niż pani Agata Wojda. Jeśli mieszkańcy będą mogli dojechać i w łatwy sposób zaparkować w Śródmieściu, a nie będzie problemu na przykład z miejscami parkingowymi, które mogą powstać na ulicy Leśnej, to więcej będzie korzystało tych naszych mieszkańców właśnie czy to z gastronomii, czy z usług, które są w centrum miasta. I nie będziemy musieli robić tak zwanego budzenia Sienkiewki, które jest tylko okazjonalnie i wskazuje jakby problem, który jest. Natomiast mieszkańcy chcą łatwo dojechać, nie każdy samochodem, nie każdy, bądź bezpłatną komunikacją miejską, ale nie każdy chce korzystać z roweru, nie każdy porusza się pieszo. Poza tym rower w Kielcach ok, tak, ale nie we wszystkie pory roku i nie w każdej sytuacji.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I czas na pana Marcina Chłodnickiego. Przypomnę pytanie, czy zdecyduje się pan na częściowe lub całkowite otwarcie ulic w ścisłym centrum Kielc?
Śródmieście Kielc widzę jako miejsce tętniące życiem. Tam, gdzie ludzie piją kawę, rozmawiają, nawiązują relacje, przebywają ze sobą, jedzą często i spożywają posiłki w przestrzeni otwartej, w tak zwanych ogródkach, chociażby przyrestauracyjnych. Absolutnie chciałbym, żeby ten obszar rozbudowywał się, a wprowadzanie w niego samochodów dzisiaj absolutnie by temu nie sprzyjało. To nic przyjemnego wdychać spaliny i przebywać w jakiejś przestrzeni, od której oczekujemy właśnie tych walorów rekreacyjnych. Dlatego uważam, że dobrze, że ten projekt wtedy został zrealizowany poprzez zamknięcie częściowe przynajmniej ulicy Paderewskiego. Ja tą ulicę widzę właśnie jako taką, która mogłaby się stać kolejnym żywym miejscem, w którym są restauracje, kawiarnie, gdzie ludzie z przyjemnością przebywają.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I ostatnie pytanie, tym razem pytanie od naszych czytelników. Rozpoczyna tą kolejkę pan Kamil Suchański, a pytanie brzmi. Czy jako prezydent zrobi pan ekspertyzę dotyczącą powstania w Kielcach linii tramwajowych lub trolejbusowych, biorąc pod uwagę wysokie dofinansowania dla tego typu projektów z funduszy unijnych?
Tak, rzeczywiście się mówi o tym, że można pozyskiwać spore środki finansowe właśnie na zielony transport, między innymi na linie trolejbusowe albo tramwajowe. No, Kielce niestety się wyludniają, bo od ostatnich wyborów ubyło mieszkańców Kielc w wysokości mniej więcej 10 tysięcy. Ja nie przekreślam projektu Tramwaj dla Kielc, ale musimy pozmieniać pewne jeszcze dokumenty czy strategie. Na pewno należałoby opracować i pilotażowo zobaczyć, gdzie te linie tramwajowe mogłyby powstać. Jest też takie środowisko mocnych zapaleńców, nazwijmy to, i promotorów tramwajów w Kielcach.
Ale no to na początku trzeba wszystko jeszcze poukładać. Mamy inne wyzwania, które czekają przed mieszkańcami Kielc, przed włodarzem miasta Kielce. Poradzić sobie właśnie z drogami, które są w fatalnym stanie, z infrastrukturą szeroko rozumianą. Tramwaj gdzieś jest, nie należy go przekreślać, ale spokojnie do niego podchodzić.
Dziękuję bardzo. I to samo pytanie do pana Marcina Chłodnickiego. Czy jako prezydent zrobi pan ekspertyzę dotyczącą powstania w Kielcach linii tramwajowych lub trolejbusowych?
Tramwaj jest ciekawym i, mówiąc potocznie, fajnym środkiem komunikacji publicznej, który jest alternatywny właśnie do tego samochodowego. Z pewnością chciałbym stawiać na alternatywne środki transportu w mieście, a tramwaj jest przy okazji takim też ekologicznym. Nowoczesne tramwaje są również ciche, przyjazne, dużą jakość komunikacji w mieście można osiągnąć dzięki temu środkowi transportu. Z pewnością trzeba się przyjrzeć temu pod kątem przede wszystkim możliwości finansowania, które wymaga utworzenie tramwaju, wymaga naprawdę dużych źródeł finansowania. To są olbrzymie pieniądze. Szacuję, podejrzewam, że to mogą być pieniądze powyżej nawet miliarda złotych.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I to samo pytanie do pani Agaty Wojdy. Czy jako prezydent zrobi pani ekspertyzę dotyczącą powstania w Kielcach linii tramwajowych lub trolejbusowych?
Ja stoję na stanowisku, że wszystkie tego typu kluczowe decyzje, bo to by była decyzja, która wprowadza raz bardzo istotny nowy element do naszego systemu komunikacji, a po drugie bardzo kosztowna, bo oczywiście istnieją różne formy dofinansowania, także w dużym procencie pozyskania środków unijnych, natomiast sam system stworzenia nawet jednej linii tramwajowej jest ogromnym wyzwaniem finansowym, w którym miasto też musi znaleźć spore środki na wkład własny. Niemniej jednak ja uważam, że decyzje podejmowane w tak kluczowych obszarach w mieście powinny być podparte ekspertyzą i opinią specjalistów. Nie chciałabym, żeby z tego tematu zrobił się w jakikolwiek sposób plebiscyt albo żeby to był temat, który zaspokaja czyjeś ego czy czyjeś ambicje. Ekspertyza jak najbardziej tak, oparta na wiedzy specjalistów i podjęcie decyzji na podstawie konkretnych danych i myślę, że to bardziej powinno się odbyć w rozmowie między ekspertami, a nie jakiejś publicznej debacie w momencie, kiedy dopiero możemy rozważać ten pomysł.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Tym samym zakończyliśmy pierwszą rundę pytań i przechodzimy do drugiej rundy, czyli pytania do kontrkandydatów. Każdy z Państwa może zadać jedno pytanie kontrkandydatowi. Zaczyna pan Marcin Chłodnicki. Na pytanie jest 15 sekund, a na odpowiedź 60 sekund. Kogo pan wybiera?
Chciałbym zadać pytanie mojemu kontrkandydatowi, panu Kamilowi Suchańskiemu. Przyglądam się danym, które pan podaje w kontekście komunikacji zbiorowej i transportu. Czym obserwuję pewne różnice, chociażby nawet dzisiaj podane dwadzieścia kilka milionów wpływów z biletów. Tymczasem Zarząd Transportu Miejskiego nie szacuje, podaje konkretne dane w kwocie 38 milionów. Z czego wynikają te różnice, że Zarząd Transportu Miejskiego dysponuje innymi własnymi danymi niż te, które pan prezentuje?
Nie, mamy te same dane. 38 milionów złotych to jest wpływy brutto, czyli to są z podatkiem VAT, jak i również z biletami aglomeracyjnymi. Jeżeli nie będziemy doliczać tych biletów aglomeracyjnych, czyli na te kursy poza teren miasta Kielce, to już jest o 6 milionów mniej. Jeśli nie będziemy wliczać właśnie jeszcze VAT-u, to już schodzimy do kwoty blisko 29 milionów złotych. Ja mówię realne wpływy, dlatego że jest też koszt biletowania, jest też koszt obsługi automatów, jest koszt kontroli, etc., tego wszystkiego, co jest związane z biletami. W związku z tym realne koszty, realne wpływy tak naprawdę z biletów to jest 20 kilka milionów złotych.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I pani Agata Wojda, do kogo chce Pani zadać pytanie?
Do pana Kamila Suchańskiego. Pana projekt bezpłatnej komunikacji moim zdaniem jest bardzo niespójny i opiera się na bardzo różnych wyliczeniach, bardzo często ze sobą rozbieżnych. Raz pan mówi, że to będzie bezpłatna komunikacja dla mieszkańców, raz dla wszystkich, którzy tutaj korzystają z komunikacji. Pytanie moje jest takie, jeżeli pan zostałby prezydentem, w jakim szybkim tempie wprowadzi pan bezpłatną komunikację publiczną i czy zagwarantuje pan, że nie będzie cięcia linii, także tych, które jeżdżą popołudniami, wieczorami czy w szczycie komunikacyjnym?
Będę wprowadzał tak szybko, jak to jest możliwe. Kadencja trwa 5 lat i na pewno w tej kadencji pierwszej da się to zrealizować. Tak samo były te same sygnały w innych miastach, gdzie włodarze, którzy obecnie urzędują albo urzędowali, mieli właśnie w programie wyborczym bezpłatną komunikację miejską. Też szereg środowisk, które krytykowałem, mówią, że to niemożliwe, tak było chociażby w Kaliszu, a prezydent Kalisza po prostu wziął i tą bezpłatną komunikację wprowadził. Co do cięć, nie ma takiej potrzeby, aby ciąć linię w tym momencie, jeżeli chodzi o dopłatę, bo będzie więcej bezpłatna komunikacja trochę kosztowała niż kosztuje teraz. Będzie trzeba znaleźć na to dodatkowe środki w wysokości troszeczkę powyżej 1% przychodów do budżetu miasta Kielce.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. I teraz czas na Pana, do kogo kieruje Pan swoje
Do pani Agaty Wojdy. Czy nadal jest Pani entuzjastką unerfów i chciałaby je Pani wprowadzać, ograniczając ruch samochodowy w Śródmieściu Kielc?
Projekt, o którym Pan mówi, czyli ożywianie ulic w ścisłym Śródmieściu, to jest projekt, który ma wpłynąć na ożywienie centrum, to jest projekt, który ma wpłynąć na poprawę jakości przedsiębiorstw, które prowadzą swoją działalność kulturalną, rozrywkową, gastronomiczną. On opiera się na bardzo prostych założeniach. Jeżeli mamy ulicę w ścisłym Śródmieściu, przy której są zlokalizowane jakieś tego typu funkcje, to dajemy przestrzeń, żeby ta przedsiębiorczość i te usługi mogły działać na większą skalę. To, o czym mówił Marcin Chłodnicki, jeżeli mamy restaurację, wprowadzenie tego typu rozwiązań, czyli uspokojenie ruchu, a nie zablokowanie tego ruchu, zazielenienie tego obszaru, możliwość wystawienia ogródków gastronomicznych, to są tylko plusy dla samych restauratorów i zwiększenie ich przychodów. Jednocześnie to jest stworzenie większej ilości miejsc, na których mieszkańcy mogą realizować swoją potrzebę przebywania z innymi ludźmi, ale także potrzebę takiego społecznego udziału w mieście. Uważam, że to jest dobre rozwiązanie, podnosimy jakość przestrzeni publicznej, szczególnie że na te rozwiązania możemy znaleźć środki zewnętrzne.
Dziękuję bardzo.
I tym samym zakończyliśmy pierwszy temat naszych debat tematycznych. Agata Wojda, Kamil Suchański, Marcin Chłodnicki. Dziękuję bardzo za udział. Wszystkie debaty znajdą Państwo na naszych kanałach social media. Zapraszam oczywiście do udziału w wyborach już 7 kwietnia. Zdecydujemy, kto zostanie prezydentem Kielc oraz zdecydujemy, kto wejdzie do Rady Miasta.